Bardzo dziękuję panelistom. Proszę Państwa, bez już dalszych zbędnych komentarzy przekazuję Państwu głos. Proponuję, że puścimy mikrofon w ruch. Tylko przedstawianie uwag, pytań. Po zakończeniu przez Państwa przedstawiania uwag i pytań paneliści po kolei zostaną poproszeni o przedstawienie swoich odpowiedzi czy kontruwag. Mam jedną techniczną prośbę. Proszę, żeby Państwo przed zabraniem głosu przedstawili się, no, zgodnie z najlepszymi tradycjami Centralnego Biura Antykorupcyjnego będzie łatwiej sporządzić stenogram. Dziękuję. No, zachęcam, proszę Państwa, nie wierzę, że nikt nie ma niczego do powiedzenia.
Piotr Tajman, architekt, interesuje mnie odrobinę sprawa informatycznie. Mam pytanie takie, ponieważ pan profesor Dudek bardzo ładnie rozdzielił funkcję historyka i sędziego. Czy według Państwa nie było lepiej jednak rozwiązać spraw, które były do rozwiązania po roku 89, wtedy by nie było kłopotów z całą sprawą historii, czy pamiętamy, czy nie pamiętamy, czy nie powinni to zrobić sędziowie od razu po zmianie ustroju, ponieważ jak wszyscy wiemy, przez 21 lat nam redaktorowie Państwa Gazety Wyborczej troszeczkę w głowach namącili jednak, ponieważ przyjaciele bliscy pana Adama Michnika, pan Jaruzelski, Urban, Mikisz byli przedstawiani w sposób bardzo, bardzo pozytywny i bez żadnych wad. Czy nie można było zrobić, to jest takie pytanie troszeczkę dziecinne może, czy nie można było zrobić, uporządkować spraw na samym początku? No.
Możliwości wpływania na to.
No, już nie idzie.
Dzień dobry. Ja się nazywam Wiktor Osieczny. Chyba jestem emerytem, ale jeszcze nie wiem dokładnie. Mam cztery uwagi. Po pierwsze dotyczące dyskusji, która tu była wokół tezy pani Bortnowskiej na temat rozdzielania ról historyka, dziennikarza i sędziego, do czego został dodany prokurator i adwokat w dalszej rozmowie. Jednak jestem i sercem, i intelektem bliżej pani Bortnowskiej niż polemistów.
Zdaję sobie sprawę z tego, że mogą być metody stosowane podobne. Natomiast myślę, że jedną z poważnych wad polskiego systemu prawnego jest inkwizycyjny proces karny, w którym zwłaszcza prokurator ma szukać prawdy i wszystkich archiwów. Mi się to bardzo nie podoba. Uważam, że kontradyktoryjny jest lepszy i że adwokat i prokurator nie mają prawa nawet być historykami. I nie powinni zmierzać do tego, co u nas jest zapisane, do prawdy absolutnej. Mają postawić tezę i znaleźć dokumenty tę tezę uzasadniające, a jako przeciwnik, czyli adwokat, ma obalić i znaleźć dokumenty potwierdzające jego tezę i potem przychodzi sąd, który daje wiarę jednemu albo drugiemu i taki proces ma sens, trwa krócej i jest rozwiązaniem czy rozwikłaniem sprawy. Natomiast naukowiec, historyk ma zupełnie inne zadanie, to znaczy ma zebrać materiały. Nie bardzo wierzę, że dokonuje sądu. Ani się nie zgadzam z panem Wojciechem Mazowieckim, ani z panem Dudkiem tutaj. Może powiedzieć, ja wyciągam z tego takie wnioski. I zawsze powinien tak mówić. Tu są dokumenty, tu są fakty, ja wyciągam z tego takie wnioski. Natomiast za często mówi się, że ktoś był jakiś, co jest sądem. Z kolei tu jest druga rzecz, że w naszym dziennikarstwie jest pomieszanie faktów i opinii. Otóż w dziennikarstwie, w którym powstaje problem, na przykład dla amerykańskiego czytelnika kwestia tego, czy Kapuściński koloryzował, czy nie, jak opisywał rzeczywistość, jest bardzo ważna. Dużo u nas została nadmuchana. Natomiast tam jest ważna, bo tam wiadomo, że w ogóle jest inna struktura pisania, że są dziennikarze, którzy mają relacjonować fakty i nie mają prawa opinii wygłaszać. I są komentatorzy, kolumniści tak zwani, kalumniści często, którzy mają prawo do wyrażania opinii. Oni wyrażają opinię i w dzienniku, w gazecie, w New York Times jest odróżnione, gdzie jest opinia, gdzie jest dziennikarstwo, co nie znaczy, że dziennikarstwo nie bywa z punktu widzenia tych kryteriów naruszane. I mnie się wydaje, że jednak zachowanie tego, że historyk nie jest sędzią, tylko może wyciągnąć wniosek, mówiąc, to jest mój wniosek, a to nie jest prawda absolutna. Do tego dochodzi bardzo ważna rzecz, którą powiedział pan Ireneusz Kamiński, doktor Kamiński, że wypowiedzi są chronione, też jestem za tym, i wypowiedzi naukowe są chronione. I teraz mamy grupy ludzi zawodowe, takie jak naukowcy, takie jak sędziowie, takie jak nauczyciele, akademicy i inni, których wypowiedzi i wolność wypowiedzi jest chroniona. A wtedy ja potrzebuję dwóch rzeczy. Po pierwsze, potrzebuję nieprawdy, Nie przymusowych, opartych o państwowy przymus, ale wewnętrznych, środowiskowych mechanizmów transparentnych dla wszystkich ludzi samooczyszczania tych środowisk, żeby tam nie było plugastwa. A bywa i jest i żadną taką, bardzo rzadko, z opinią własnej grupy profesjonalnej to się spotyka i tego mi brakuje. No i zgadzając się, że wolność słowa nie powinna mieć ograniczeń prawnych, rzeczywiście nie powinna mieć, powinna być jak najmniejsze. Ja jestem za tym, że amerykańska Liga Praw Obywatelskich broniła prawa faszystów, żeby przejść przez żydowską dzielnicę Skokie w Chicago, ponieważ to wyrażało ich wolność wyrażania poglądów i opinii, a byli grupą bardzo mniejszościową, tak samo jak jestem za paradami wolności, równości innymi. Natomiast uważam, że powinna mieć ograniczenia moralne. I tutaj oczywiście zdaje się, że Państwo planujecie jakąś inną debatę, coraz bardziej się do niej przekonuję. Tutaj rolę odgrywa poprawność polityczna. Poprawność polityczna nie jest koercyjna, nie polega na przymusie, ale jest czymś, co mówi, niektóre rzeczy są świństwem. Nie powinno się mówić, ich nie powinno się robić. Z tej perspektywy wiele rzeczy, które IPN zrobiło, jest świństwem po prostu. Jest to dosyć... Ja tej instytucji nie lubię, o czym panowie wiecie, od samego początku. Ona jest oparta na grzechu pierworodnym, że kiedyś będzie przez historię tak źle oceniona, jak jej poprzedniczka, której korzysta, czyli Służbę Bezpieczeństwa. Natomiast myślę, że pytanie moje jest takie, ja się zgadzam z panem profesorem Friszke, że te wszystkie dane są potrzebne i pana książka jest bardzo dobra dzięki temu i bardzo ciekawa. Tylko czy trzeba było, kto mnie przekona, że trzeba było tworzyć osobną instytucję kontrolującą i nadzorującą dostęp do tych archiwów, sugerując, zamazując różnicę między naukową instytucją, prokuratorską instytucją i tak dalej. Na całym świecie są instytuty historyczne, są historycy, którzy mogą mieć dostęp do takich archiwów i robić to bez stworzenia tej instytucji, której polityczna jakby nie niezależność czy brak zależności tak często się rzucała w oczy. I to jest dla mnie jakby jeden element tego grzechu pierworodnego, który na tym ciąży. I na koniec do pana Mazowieckiego. Ja pan, coś bym panu opowiedział, to panu jeszcze o 270% zmienił opinię o Domosławskim. W tej części, która pana nie zabolała, jak pan przeczytał, z całą pewnością, jako bliski przyjaciel bohatera książki, mogę pana zapewnić, że Artur Domosławski oparł się bezkrytycznie na koncepcji mitomanii. Po prostu i tylko tyle. I to się nie robi. Nie pisze się też o rodzinie, o bliskich, zwłaszcza o córce, bez porozumienia z nią, bez rozmowy, bez jej zgody. Natomiast ja mogę powiedzieć, pan powiedział, że historyk czy dziennikarz nie może być myśliwym. Ja uważam, że dobrze, że ta książka wyszła. Odradzałem w dobie walki prawnej o to, żeby ona nie wyszła.
Zgorszenia muszą nadejść, ale biada tym, przez których przychodzą, to się stosuje i trochę do Artura, i pana Artura, i trochę do IPN-u. Ale myślę o tym, że czy pan, on był myśliwym, bo ja mogę powiedzieć, nie powiem tego do druku publicznie, to nie powiem. Mogę powiedzieć, że był myśliwym. Mogę powiedzieć, że był myśliwym. Było na to bardzo osobiste doświadczenie, że on się zachował jak myśliwy, który chciał tego swego nauczyciela dopaść.
Możemy tutaj mikrofon.